Cześć, witam ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj robię bardzo szybką w przygotowaniu, niesamowicie smaczną, aromatyczną zupkę z młodej kapuchy. Tak więc zacznijmy temat. Po tak długim okresie zimowym organizm człowieka jest spragniony czegoś świeżego. Zacznę od pokrojenia ziemniaków i marchewki. Ziemniaki kroję w kostkę, marchewkę kroję w plastry, ale wcześniej rozgrzewam kilka łyżek oleju. Ziemniaki z marchewką przekładam na rozgrzany tłuszcz. Teraz będę przesmażał przez około dziesięć minut. Chcę, żeby te ziemniaki złapały delikatnie frytkowego smaku. Uwielbiam taki smak. A ja już mogę pokroić sobie jedną cebulę. I cebulę kroję w kostkę i do tego przesiekam sobie dwa ząbki czosnku. Ziemniaki mam przesmażone, wydobywa się taki delikatny, frytkowy aromat. Coś wspaniałego. I teraz mogę dołożyć cebulę. I ponownie przesmażam około pięciu minut. Tutaj cały czas mieszaję. Cebula złapała delikatnego koloru i teraz mogę dołożyć czosnek. No i zostało pokrojenie kapusty. Ja tutaj kapusty nie kroję zbyt drobno. To jest młodziutka kapusta. W tej zupie się rozgotuje. Jak widzicie, kroję na grubo. I od razu nadmiar kapusty przekładam do garnka. Zobaczcie, jaka ekspresowa zupa w przygotowaniu. A jeśli chodzi o smak, bajunia. I teraz pozostaje delikatnie doprawić i tutaj bez żadnych szaleństw. Około czterech ziaren ziela angielskiego, dziesięć ziaren pieprzu i dwa listki laurowe. I zalewam to rosołem. No jeśli nie macie rosołu, zalejcie bulionem lub wodą. Ale jeśli zalewacie wodą, musicie bardziej doprawić.
No i teraz oczywiście gotuję do miękkości. I tutaj po zagotowaniu tej kapusty próbujcie, doprawiajcie, czy to solą, pieprzem. Ja na razie niczym nie doprawiam. Jak wiadomo, rosół sam w sobie jest słony. Zupę mam zagotowaną, warzywa zmiękły, aromat jest fantastyczny, można powiedzieć taki wiosenny zapach. I teraz wlewam śmietankę trzydziestoprocentową i do tego kroję pół pęczka koperku. Będę to gotował jeszcze przez jedną minutkę. Zupkę mam gotową i teraz mogę nalewać sobie słuszną porcję. Poczekam, aż delikatnie przestygnie i idę zajadać. A Was zachęcam do wypróbowania tego prostego przepisu. Pozostaje mi życzyć Wam smacznego i do zobaczenia. Ależ to będzie uczta. Coś fantastycznego.